Dzień dobry, dzień dobry. Witamy w naszym kolejnym odcinku Zabawmy się z Minecraft. Tu JoLie oraz Natka.
Jesteśmy na serwerze Minefox, na mapie, nie wiem której, takiej z wodospadem.
I jak widać, za wodospadem, za areną jest stara, nie wiem czy to stara czy nowa, ale tak czy inaczej widać, że tu jest poczekalnia. I z Natalką chcemy się tam dostać.
Widzę wodospad.
Nawet jeszcze nie ma ataku potworów. My nie mamy miecza, nic jeszcze nie poszłyśmy. Ale będziemy próbowały się tam dostać i zobaczymy, czy to zadziała rzeczywiście.
Ja w każdej chwili mogę być tutaj. No to ty się tam dostaniesz, bo ja...
Więc oglądajcie z nami, jeżeli jesteście ciekawi. Zapraszamy.
Poczekaj, poczekaj. Ty będziesz prowadzić, a ja ci dam mojego rudy lazurytu, co nie?
No, no, dobra.
Buduj. Ej, wiesz co ty...
Dobra, schodki ci zrobię.
Nie, ja sobie poradzę, ja wezmę trochę dirta. Troszeczkę dirta wezmę i się wszystko uda. Dobra, możemy iść. Dziękuję. Tylko tego nie bardzo, ja mam tutaj 4 dirta.
Tylko wiesz, jak się cofać?
Tak wiem. Ja, ciekawe, no nie, to chyba dla mnie wygląda na tą nową, wiesz? Tylko nie spadnij, to trochę tak nisko. Czekaj, ja teraz powiem, jesteśmy, o kurde, ale fajne. O, to fajne.
A w ogóle to przed odcinkiem Natalka coś takiego. Jaka była próba? Dzień dobry, dzień dobry. Witam w kolejnym odcinku. Zabawmy się z Anicraft.
I to była moja poprawka, to ona mówiła wszystko jej wina. Jesteśmy tak dokładnie 84 kratki nad tym, nad poziomem morza.
Natalia, jaka dokładność?
No. Ta dokładność. Wiesz co, ktoś jest z nami. Wiesz, że jakiś debil idzie za nami?
Ja się boję, że spadnę.
<laughs>
Daleko jesteśmy, bo nie patrzę.
Jeszcze troszkę. Spójrz, jakiś debil idzie z nami.
Troszeczkę.
Dzień dobry, Kaczu Paczu. Pozdrawiamy Kaczu Paczu,
<laughs> Ale gościu.
który jest z nami na odcinku, ty bo mnie zrzucisz.
Weź się z nim przywitaj. Ej, on ci daj bloki.
Daj!
<laughs> I takie, daj, daj, coś patrz, ja też chcę.
Daj kamienia! Nie bądź Żyd. Mam 64 bloków. Dawaj, buduj.
Ej, weź się z nim przywitaj, bo to by było tak nieładnie, wiesz.
To się przywitałam, no napisałam mu hejka.
Ej, już jesteśmy nad? Bo ja nie patrzę. O.
No jeszcze nie.
Ej, teraz to już każdy niech sobie zbuduje.
Wiesz co?
<laughs>
Ej, on chyba też ma. Ej, no bo to jest bardzo mądre, bo kto idzie? Pierwsza.
Ja idę.
Dobra, nie znamy tego gościa, ale będzie gwiazdą w naszym odcinku. Taki jak go nazwiemy? Może Fafik?
To jest nasz gość specjalny, ja go nazywam Baczu Paczu, a przynajmniej ma podobny nick.
Nie, ja go chcę nazwać Fafik.
To, ej, będziesz nazywać człowieka Pat.
Albo nie, Azorek, bo to będzie Azorek, dawaj.
Dobra, to jest Azarek. Azarek, pozdrawiamy i do góry. Co ty robisz?
No jak widać mi się loguje Minecraft, no ale no cóż.
A jest. Ty tak, ty, to jest ten. <laughs> Doszłyśmy.
Brawo! Takie brawo dla nas.
Kaczu Paczu, skocz tam.
I jak widzicie, to jest poczekalnia w Minecraft. I właśnie tak do niej doszłyśmy.
Skacz.
Pamiętajcie, mapa z wodospadem.
Skacz tam. Skocz. Aleks, skocz.
O,
<laughs> Też.
ja obsydianu biorę.
No.
Nie, nie da się.
To wiesz złota. A ja pójdę posadzić.
No nie, no zbugowało mi się, dobra.
A mi też troszeczkę. No bo wiesz, bo tu na odcinku niezbyt lepiej wchodzić. To ja później tam...
Niestety z diaksowego próbowałam zbroję zrobić, ale nic z tego.
Już mówię, że to jest stare. Bo tu jest wełna. I to jest rozwalone. Czyli tu już byli.
Ło, ja się wykąpię.
A ja tu nie... Wiesz co, to bardzo tobie się opyla ta mapa.
Ej, ale ten gościu taki Żyd przyszedł za nami, nie no, ale wiesz, Azorka trzeba karmić. Azorku, dobry. Dobry Azorek.
Stary.
Dobry, tak. Tak.
A ja mam dla Azorka kości, to ty wiesz.
Ale ty, ten Azor jest taki, taki dobry. Hojny jest dla nas.
Posłuszny. To posłuszny.
Co? Czy ty tam zasadziłeś żyto, czy mi się zdaje?
Zasadziłam.
<laughs> Ja walę. Siara, tutaj my gramy w Moje żyto. Gramy w Minefox, a ty se...
Nie, bo ono jest mi potrzebne do mojej zbroi. Ty kradzieju złota. Oddaj.
Zasadzę ci.
No. Dziękuję, ale ono mi jest potrzebne.
Mówiłeś, że jesteś budowniczym.
Jestem krawcem.
<laughs> Ja nie mogę. A nie, to w tamtym odcinku byłaś budowniczym. Dobra, dobra, przyznaję się, nie, przepraszam, przepraszam, nie było nic.
Na każdym odcinku jestem krawcem.
No wow. Ale nie, ty wtedy byłeś budowniczym, nie kłóć się ze mną. A ty Azor, no Azor po czyjej stronie? Widzisz, kiwnął mi, jest po mojej stronie.
<laughs>
Chodź Azor, zabawimy się. <laughs> Azor tańczy ze mną.
Jakby co, filmiki nie są plus 18, bo nawet tylu nie mamy.
<laughs> To był taki trójkącik z Azorem.
Nie, ja nie biorę. Ja nie jestem twoim króliczkiem Playboya i...
<laughs> Dobra, przepraszam cię, Azor.
Daj mi jedno zboże.
Mam 3. 1, 2, 3, please.
Prosto.
Zboże, nie nasiona.
Nie podziękowałaś mi, zły człowieku.
Dziękuję, ale poproszę bardziej zboże, a nie nasiona.
Masakra. Aha. Ja nie widziałam łuku.
A wiesz co, sama sobie poradzę.
Od razu pognęłyśmy do tego wodospadu, takie wiesz. Podekscytowane, zapomniałyśmy.
Dziękuję. <laughs> Znaczy, ej, kurde, Azorek mi zabrał. Azorek, oddaj.
<laughs>
Oto moje świetne zboże.
On nas polubił.
Posadzimy tu drzewo.
A...
O.
No.
Proszę, tu jest honorowo posadzone drzewo. Masz przypadkiem mączkę kostną?
Tak, jestem budowlańcem i posiadam mączkę kostną.
No to by bardzo się opłacało. <gasps> Czekaj, a potwory jeszcze nie zaatakowały, to jest dobrze. Tylko ty tego nie wykop całego.
Zdążymy pójść na łuk.
Poczekamy tu, aż moje zboże urośnie, bo nie dostała.
Nie no, jesteśmy taką wesołą rodziną. Jest tu nasz Azorek, ja, Nati mój mąż, taki drwal. I jeszcze zasadziliśmy drzewo. Taka piękna, wspaniała rodzina z takim drzewem. A to drzewo nazwiemy Bogdan. To drzewo tak prosi.
A proszę.
Ono tak prosi i mówi: jestem Bogdan.
Wiesz co, dla mnie to bardziej Stefan, ale...
Stefan jak pies naszego kolegi.
Czekaj, trzeba sprawdzić płeć. Umiesz sprawdzać płeć krzaczkowi?
<laughs> Można też inaczej sprawdzić.
Chłopiec czy dziewczynka?
Nie wiem.
Czekaj, drzewo zetnę. Chcesz arbuza? Bo wiesz, bo jeszcze są.
No to daj.
Ej, kurde, gdzie mój arbuz? Ty, oszukali mnie.
Weź tylko uważaj z tymi arbuzami, zbożem się jeszcze naćpasz, będziesz szła taka, wiesz, namulona.
Mojego... <laughs> Ja nie Monika.
<laughs> Monika.
To było godne porównanie. Ty masz...
Ale Monika by się obraziła na nas. Dobra, nie obgadujmy.
No przepraszam cię, Monika.
Nie obgadujmy Moniki, się obrazi na nas, fochnie.
No każda Monika na świecie, wiesz, bo nie wiadomo, czy ona to ogląda.
Nie no, dam jej linka.
Chyba że już wypromowałaś na Facebooku.
Nie, dam jej linka, będę miła.
Ja chcę trzech. Kurde, masz craftinga?
Mam? Chodź tu, poproś.
Dasz? To mam prosić jak pies, królik, czy co?
Dobra. Dam ci, jak mnie dogonisz.
Co?
Musisz mnie wyprzedzić.
Wygrałam.
Nie?
Kurde, bo mi ladżysz.
<laughs>
Ladży mi tu strasznie, nie. O, potwory rzeczy.
Dobra, dam ci. No chodź. No chodź, chodź, chodź.
Hał, hał, daj, daj, hał, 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 hał.
<laughs> To obróć się.
Cały jest tu, cały jest tu. Tu to jest.
Tu jest twój crafting.
Gdzie?
Tu.
Tu. Jej. Mój. Nie oddam.
<laughs> Spokojnie, mam jeszcze dwa.
Tutaj ja teraz sypnę suchym żartem. Kobiety są jak psy, mężczyźni.
No nie zachowuj się w internecie jak cygan. To tak nie przystoi.
No ja jestem cyganem. A przynajmniej tak mnie nazywali w podstawówce.
Takie gimby.
A nie. I gimby mnie przezywały w podstawówce.
Takie...
Wiem, co to faza.
Bogdan! To samo mówi za siebie. Bogdan! Właśnie, gdzie jest Bogdan?
Żulu! Kurde, gdzie Bogdana wziął?
To jest Azorek, Jezu, nazywaj go po imieniu.
Widzę. Azorek, patrz, Bogdan rośnie. Chyba korzonki zaczął puszczać. <laughs> Wiesz co? Mam jeszcze 6. <laughs>
<laughs>
Patrz, ja już chodzę.
Fajnie, ale już potwory zaatakowały.
A ja mam pieluchę. To co, to idziemy?
Dawaj.
To daj mi tylko tego. To jeszcze tego.
<laughs> Zrób tak jeszcze raz.
Wiem, pupa mi się trzęsie. Odkryłam to tak, robiąc tak o.
Czy to twoja siostra przeżywa coś właśnie?
Chodzę. Tak, nie chcę iść się umyć.
<laughs>
Pozdrowienia dla mojej siostry. Wkładam sobie deszcz.
Dobra, chodź, idziemy, chodź, bo to takie trochę, wiesz, że my sobie siedzimy, tam ci walczą za naszą ojczyznę, wiesz, a my sobie posiedzimy.
Ale ty jeszcze bez zbroi. Jaką ojczyznę?
Tak i takie niby nigdy nic.
Jaką ojczyznę? Jaką ojczyznę?
Ej, chodź Azorkowi, weź dawaj Azorka.
Azorek do nogi! Zobaczymy, czy ujrzał. Dobrze. Dobrze.
Co twoja mama mówi?
Chyba nie do was. Że mam posłać. Dobra, idziemy. Wiesz co, ja obstawiam, że to jest stary.
Ale zawołałaś...
Wiesz co?
Nie no, czekaj, najpierw nasz przyjaciel, zawołałaś Azorka?
No zawołałam, ale o tam jest. Ciasto wżera. A nie, to nie on.
Jaki łasoch...
Kurde.
Ej, kolejny gościu?
Kolejny, to tego kolejnego z nickiem
Ja mam pomysł, ale czekaj, gdzie...
Beniamin, nazwiemy go, to będzie mój piesek i będzie się nazywał Karol.
Tamta strona. Ej, nie, ale ja zawsze chciałam mieć takiego pieska, wiesz? Takiego minecraftowego.
No ja też
Znaczy, no miałam takiego białego minecraftowego, ale takiego człowiekowego nie miałam jeszcze. <laughs> Człowiekowego.
ja jestem twoim psem. Zdaj mi żryć. Zdaj mi żryć, bo umieram. A! Mamo, ratuj.
Zjadłem całe ciasto. Podzieliłam się. Ej, gdzie ty jesteś?
Tu.
Tu, czyli? O.
Do domu.
Ej, nic nie widzę. Idź szybciej.
Biegnij za mną. Nie mogę, bo mi jeść nie dałaś.
<laughs> Ej, poczekaj. Trzy, trzy. <laughs> Nie no dobra, nie będę taka, to nasz Azorek.
No a co no ale co z moim Karolkiem? On też tam jest. A ja miałam psa w Minecrafcie, nazywał się Wikusia. To było takie duże, miał niebieskie włosy, miało stado jakieś.
Dawaj wodospadem, będzie taki, wiesz, pan, że wodospadem.
Wodospad jest tu.
I takie aż się samo się prosi, tak. Proszę, wodospadem.
Dobra. I w tym czasie ja go też zatkam. Jesteś gotowa?
Start!
Płyniesz wodospadem?
Jeśli nami świątyni nie okapują, to zdążymy. Ło! Ej, ciasto jest pod wodą. Obczaj to.
I zaraz nie będzie tam wody, wiesz? Gdy ty widzisz ciasto, zaraz nie będzie wody. To Nati, widzę ciasto!
Złoto. Idę po złoto, zbroję zrobić. Oj, sorry, gościu.
Nareszcie się najadłam, mamo, nie karmiłaś mnie. O kurde, to ja polecam się schować, wiesz?
Why?
Ja się chowam. Mnie tu nie ma. Nigdy nie zgadniesz, gdzie jestem.
Ej, drewno biorę.
O.
Zaprowadź mnie do klejącej substancji, to ci zupkę zrobię.
Nigdy nie zgadniesz, gdzie jestem.
Nie, nie zupkę, tylko tą. Maść taką. Ty zombiak! Czekaj, siekierą go wezmę. Pomóż mi.
Siekiera, motyka. Teraz ja zaśpiewam piękną piosenkę. Siekiera, motyka, papier, taśma, papier, taśma. Siekiera, motyka, papier, taśma, Jula, placki je. No nie mogę ci pomóc, bo wpadło mi, nie chce mi się wyjść.
Ej, chodź szybko do bazy. Chodź szybko do spawnu. Szybko, szybko.
My intelligence is genial.
Po miecz musimy iść. Ej, nie, tam było złoto, czekaj, wracaj, wracaj, złoto tam było.
Mam wodę. Oj, to... Czy ja mam wracać, czy ty masz wracać?
Enderman!
Ty masz...
O, tu jest złoto, czekaj, wezmę tylko złoto i spadam. Raz, dwa, trzy, cztery.
Nie, zdejmę ze spawn.
5, 6, 7, jeszcze 2, 8, 9 jest!
Ja ci zadam...
9, 10, 11.
Kurde i znowu. A ja ci zadam inteligentne pytanie, bardzo ważne.
Jesteś potworem?
Nie. To jest pytanie życia, śmierci. Śmierci, bo albo ja cię zabiję, albo sama zginiesz. Czemu nie obrabowałeś z złota spawnu?
Co?
Czemu nie obrabowałaś tego? Tam gdzieś... Kurde, pająk mnie bije. Ty, ja zaraz będę potworem. Biją mnie. Mamo, oni mnie biją.
Jeszcze idę po ciasto.
Oni mnie biją. Jestem normalnym człowiekiem.
Jest łopata.
Spokojnym. Który się nie lubi bić.
No nie. Ej, musimy to przeżyć.
Wiesz, to nie za tobą idzie Enderman. Ja biegnę jak najszybciej do świątyni. Dobra.
Ja siekierę biorę na zapustynię, no świnia.
Tu się schowam. Słaba kryjówka, ale chociaż co. Spotkamy się w głównej...
Spieprzaj, szybko pomóż!
Szukamy kryjówki. Ciasto! Będzie ciasto! Rozumiesz?
Ja idę po ciasto, właśnie, ty jeszcze żyję.
Ale to już niedługo.
Muszę tak zrobić, żeby się dostać do tamtego. Bez pomocy, że potwory nie zabiły mnie. Żyjesz? Natka.
Mamo żyje.
Ziemia do Natki, dobra.
Jak przyjdziesz, to mi powiedz. Jestem za schodami w świątyni.
Ja się po lesie kryję. Mam nadzieję, że Enduś się do mnie nie tepnie.
A ja wypijam wszystko, co mam.
Parkour, parkour.
Dobra. Chyba jesteśmy bezpieczni.
Pozory mylą, pamiętaj. Pamiętaj o wszystkim.
Polecam Magda Gessler. Dobra. Nikogo nie widzę. Mogę iść.
I to no i siekiera jest chyba najmocniejsza, co nie?
Ja mam diaksowy miecz.
Znaczy no te bez miecza oczywiście, nie licząc.
No to tak. Jak ja mam przeżyć? Ja wychodzę z tej świątyni i patrzę same potwory.
O, widzę cię! Ty tu jesteś? Popatrz się tam.
Cześć, mam dla ciebie miecz, mam dla ciebie miecz.
O to chodź, szybko.
Czekaj, bo lady.
Buguje mi się, co? No dawaj, szybko, szybko, szybko.
Proszę.
Dziękuję.
Spierdalaj.
Idę po zbroję. Jest. Mam doświadczenie?
Znalazłem złoto.
Czekaj, ile czasu? Mam 47 sekund do szybczenia. Szybko, szybko, szybko.
Wiesz, że jest nas 8 na tym.
Nie! Zginęłam. Nie, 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 nie.
Zostawiłaś mnie samą.
No.
Teraz będziesz mnie próbować zabić.
<laughs> Może. A powiedz mi tylko, gdzie jesteś?
Przy wodospadzie.
No serio?
Nie.
Really? <laughs> Już miałam mieć doświadczenie.
Robiłaś zadanie domowe?
Z czego?
Było zadanie z chemii.
Z matmy? Czy z religii?
Z chemii i z religii było.
Z chemii coś było?
No. 50, 51, 52, 29.
A, to muszę zrobić jeszcze.
Proste. Ja nie mam z religii.
A pani na matmie: Julia, słuchaj! A ja, no, nie no, proszę panią, ja słucham, ja zawsze słucham na lekcji, nie no, proszę panią, naprawdę.
Kiedy ty takie powiedziałaś?
<laughs>
Wiesz, że ona już mnie z Wiktorią...
This is mystery.
Ona mnie z Wiktorią przesadzała już z 20 razy, a ciągle z nim siedzę. Albo to ostatnio takie Hubert, siadasz do Andrzeja, Dominika, siadasz do Iwony. Czy ten golem mnie zauważył?
Dobra, cicho.
Chyba tak.
Nie mówmy o Dominice.
Dobrze. Jakby co, nie bierzcie tego do siebie.
Ej, a ty jeszcze żyjesz?
Tak.
<laughs>
Weszłam do drzewa i nikt mnie nie widzi. Widzę dwóch innych moich. Widzisz, ja walczę za swój lud.
Na które drzewo?
<laughs> Nie wiem.
No powiedz mi, nie jestem przecież potworem.
Przecież ty żyjesz. Ja głupia nie jestem. Na to największe.
Ale nie, naprawdę nie jestem potworem.
Jesteś.
Znaczy
Napisz coś na czacie.
tak w połowie naprawdę. <laughs>
Jest pigmenem. Czyli w połowie jesteś świnią.
Kto?
No ty, jak
Nie jestem świnią.
jesteś pigmenem. Jesteś świnią mężczyzny. Te potwory się tam respią. Na tych kółkach tam się respią. Tam są ciasta. Tam są potwory. Tu jestem ja. Mam się dostać tam, bo tam są ciasta. O kurde, co to jest możliwe? No ile jeszcze?
Ej, no proszę powiedz, gdzie jesteś.
Na drzewie.
Którym?
Idę na to największe. Takie wielkie.
To takie mega, takie duże?
No tak.
Aha, to poczekaj, <laughs> to idę z tobą.
Ale masz mnie nie zabijać.
Czekaj, bo znalazłem jabłuszko.
Jesteś jednym z dwóch wojowników ostatnim.
Wiem. Ani mi się właśnie nie zabił.
Czy może trafię, może nie.
Masz mnie nie zabijać, bo jak mnie zabijesz, to ci nie dam jabłka.
To będzie forever, co nie?
To będzie fox forever na zawsze i już nigdy z tobą nie będę kręcić.
<gasps> Dobra, to chyba nie mogę cię zabić.
Taką skargę.
Ja nie mogę, ale inni mogą.
Inni nie wiedzą, gdzie jestem.
Patrz na czat! <laughs>
Zobacz na mnie. Na drzewie. <laughs> A i on też jest na drzewie, ty o tym wiesz? Creeper mnie zaatakował.
Nie, idę bazę kabować, nie chcę mi się. Jakim cudem tam weszłaś?
Mam bruk.
Musi być jakiś wojownik, super.
To jestem ja i jakiś wojownik. Teraz trzeba napisać taki zacierz.
No really? Really? Rybiki mnie atakują.
Kurde, coś mnie bije. To. A, to fragment został zniszczony, a ja umieram z głodu. Zjadam.
Jak widzicie ludzie, Natalia jest takim Tarzanem. Chowa się po drzewach w czasie, gdy ja tu walczę z rybikami.
To mnie bije! Kurde, coś mnie bije!
Piesek.
Chyba się strzelałem.
Pieseł, pieseł, chodź do nogi. Ej, ciekawe co się... Ej, a to może ten Azur żyje.
Ciekawe, czy Zaraz sprawdzę.
Ej, to ten Azur żyje z tobą? Tam? Żyje z tobą.
Ze mną nie ma ze mną naszego Azorka, ale się zobaczcie.
A Bogdan tam dalej siedzi.
Bo pamiętam jego nick.
To ja chyba pójdę do Bogdana.
Wiesz, że tam się już nie dostaniesz.
Czemu? Wrobiłyśmy jakieś tam ścieżki w końcu.
No tak, ale to nie ma... <laughs> Przeżyłam!
Ło, dobrze. Chodźcie ładnie.
Przeżyłam całą grę!
Cii, ja mówię. Chodźcie ładnie pożegnamy z ludźmi.
Czas zagrać grę Wojownicy
Poczekaj, bo przeżyłam całą grę.
Wojownicy kontra potwory.
kontra potwory.
Dobra. Czekaj.
Pięknie pożegnamy.
Dyńkę ściągnę. Gdzie jesteś? Ej, Fafika szukaj.
Nigdzie.
Nie Fafika, tylko Azorka. Ej, gdzie jesteś? Ta.
Szukam Azorka.
Natka. O, chodź tu, chodź tu, chodź, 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 chodź.
Widzicie, znalazłeś Azorka?
Chodź tu, idziemy, się ładnie pożegnamy.
Tęsknię za Azorkiem. To był taki grzeczny człowiek.
Też. Chodź, z dedykacją go pozdrowimy, no chodź.
No dobra, to ja dedykuję.
Chodź tu, chodź, no chodź.
Owenek, moje hasło.
Dobra.
Nie powiem do czego. Ale nie głową, jak się. W drugą stronę. Jeszcze troszkę.
Ło, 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 dobra.
Tak, tu. Tak, pięknie.
Dziękujemy za oglądanie naszego kolejnego odcinka Zabawmy się z Minecraft. A teraz róbcie co chcecie. Łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie.
Lajkujcie, subskrybujcie. Wszystko co chcecie. I tutaj takie serdeczne pozdrowienia dla Azorka, czyli na chyba Masiu, Paczu.
Dowolnie. A ja tam do odmiany pozdrowię naszego Bogdana. Więc pozdrowienia, Bogdan.
Nasze drzewo ciągle stoi. Jeżeli wejdziecie na tą mapę i znajdziecie Bogdana, nie niszczcie go. Pozwólcie mu rosnąć.
Poinformujcie nas. Nasz numer telefonu to 0000000. Chyba za dużo tych zer, ale <laughs> 69 69 000.
6-9.
Albo nie, 69 69 69. Dobra.
Tak to pięknie.
Dziękujemy bardzo za odcinek. Pozdrowienia.
Cześć.
Papa, Azorek i Bogdan. Do widzenia.